Witam serdecznie na kanale Wszystkie Skorpiony i zapraszam Was dziś na czytanie miłosne na styczeń dwa tysiące dwudziesty. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, więc nie ma szansy na to, żeby rezonowało z każdym. A jeżeli ktoś życzy sobie czytanie prywatne, to w opisie pod filmem macie mojego maila, tam zawsze możecie do mnie napisać. Pamiętajcie o lajkach, o subskrypcjach, o komentarzach. Musiałam przerwać filmik poprzedni, dlatego karty będą już rozłożone, nie będę ich rozkładała drugi raz, tylko po prostu powiem od, od początku, bo niestety tutaj się coś zadziało i filmik musiał zostać przerwany. No ale to nie ma żadnego znaczenia, karty są rozłożone. Pod spodem macie pazia buław, tak jak już wtedy mówiłam, powtarzam wszystko od początku to samo. Paź buław mówi o osobie spod znaku ognistego, na przykład może mówić o osobie młodszej, która jest w waszym życiu lub się pojawi. Może też być dziecko. Jeżeli nie, to osoba może być wami. Możecie wy się czuć jak paź buław, być ciekawi świata, dużo się komunikować, na przykład es em esować czy mailować z kimś. Um, taka jest energia pazia buław, ale to tylko taka ogólna energia. Um, a w co mamy w rozkładzie? W rozkładzie mamy asa denarów przykrytego szóstką buław. Jest szansa na coś nowego, co przyniesie Wam a, sukces. Macie moment na budowanie jakiejś podstawy, takiej stabilności. Dopiero to się na przykład rozpoczyna, jeżeli macie nowy związek, bo macie tutaj dwójkę buław, czyli tak jakby związek już jest, natomiast być może nie był to związek jeszcze tak zwany poważny, czy jakiś formalny, a tutaj zaczynacie go budować i myślę, że z naprawdę fajnym, fajnym skutkiem to by było. Teraz, co jeszcze przychodzi mi do głowy, to jest szóstka buław i rydwan. Może oznaczać, że wasza osoba jest z wami na odległość, czyli na przykład wyjeżdża do pracy albo mieszka gdzieś w innym mieście i tak dalej, i tak dalej. Może też być tak, że w tym miesiącu będziecie chcieli się na przykład spotkać albo czekacie tutaj w siódemce denarów na, na to, aż osoba do was przyjedzie. Do przeszłości odchodzi rycerz mieczy, może być osoba spod znaku powietrznego, natomiast oczywiście nie musi, to może być osoba dość taka kłótliwa, um, uszczypliwa. Być może z kimś się pokłóciliście lub była taka osoba, która trochę e, taką intensywną energię um, wnosiła w wasze życie, no ale ona odchodzi do przeszłości. Tutaj macie również e, w swojej energii kartę rycerza kielichów. Macie kartę diabła w umyśle. Tak jakby o czym myślicie, czego byście chcieli, to jest karta diabła. Karta diabła może mówić dla pań o jakimś przystojnym mężczyźnie, ale oczywiście nie musi. Może być koziorożec, ale nie musi. Natomiast karta diabła zazwyczaj mówi o takiej toksycznej energii. Coś was trzyma. Macie w głowie coś, z czego nie możecie tak jakby się uwolnić, natomiast no, cały czas o tym myślicie, a To jest do, jakąś częścią Was już w tym, w tym momencie. Jesteście bardzo przywiązani, a na, tak naprawdę uwiązani do jakiejś myśli. Być może jesteście w kimś zakochani, tak, w kimś na przykład nieodpowiednim, albo nie możecie odciąć się od przeszłości z jakiegoś powodu. Na przykład mogła już osoba odejść, a Wy na przykład cały czas o niej a, myślicie. Natomiast jesteście tak jakby już w momencie budowania czegoś nowego, a troszeczkę w głowie jesteście dalej w jakiejś swojej tam toksycznej energii, być może przeszłościowej, być może nadal żywicie jakieś pozytywne uczucia do osoby, która no, nie była do końca zdrowa dla Was. Na przykład mogłoby się też tak wydarzyć. I na coś czekacie. Tak jak już powiedziałam, możecie czekać, aż jak pewna osoba do Was przyjedzie, się z Wami skontaktuje. Mam wrażenie, że jeżeli czekacie na kontakt, to może być kontakt, ale nie wiem, czy on bardziej od Was by nie wyszedł, no bo macie jednak tego rycerza kielichów. Czekacie na, na rozwiązanie czegoś i tak jakby balansujecie. Tutaj macie właśnie tą kartę balansu, dwójkę denarów. A dwójka denarów mówi o tym, że staramy się utrzymać coś, co nie jest do końca solidne, no ale balansujemy tak, żeby złapać jakąś równowagę. I teraz, no zależy na czym balansujecie. To może być rodzina i praca, to może być jedna osoba i druga osoba, to może być partnerstwo przeciwko rodzinie, albo wy sami przeciwko rodzinie, albo partnerowi i staracie się jakoś utrzymać to wszystko na powierzchni, mimo że to może sprawiać troszeczkę problemu. Natomiast ogólnie tutaj w energii macie tą szóstkę buław, która jest kartą bardzo pozytywną i może zazwyczaj tak jakby pokazuje a, zwycięstwo. Także Wy idziecie, myślę, w dobrym kierunku. Może dajecie sobie czas albo czekacie po prostu na jakiś odpowiedni moment. Natomiast a, energia też rusza do przodu, bo macie tutaj te dwie karty ruchu. U Was w otoczeniu może też być na przykład jakiś rak lub e, strzelec. O tym też mówią te dwie karty. Natomiast tutaj macie w tym otoczeniu kartę rydwanu. Może być też tak, że Wasze otoczenie właśnie intensywnie się zmienia, a Wy jesteście bardzo mocno przyzwyczajeni do tego, co było wcześniej. Jesteście tak bardzo osadzeni w tym, co tam było, a dużo się zmienia, dużo się dzieje, dużo idzie do przodu i Wy troszeczkę nie wiecie, jak sobie z tym poradzić i balansujecie tutaj. Staracie się jakoś poradzić z tą sytuacją, staracie, so, staracie się dać sobie jakąś przynajmniej część równowagi na tyle, na ile Was <clears throat> tutaj w tym momencie stać. I macie w kartę umiarkowania jako Taki potencjalny wynik, czyli karta umiarkowania no nie zapowiada jakichś tam fajerwerków na pewno, natomiast zapowiada uspokojenie sytuacji, czyli jeżeli sytuacja była niespokojna, no to na pewno się uspokoi, czyli jeżeli na przykład kłóciliście się z kimś, z kim jesteście w związku lub z kim się dobrze znacie, myślę, że dojdziecie do porozumienia, że przeczekacie ten moment tej burzy i tak naprawdę dużo rzeczy się uspokoi pod koniec miesiąca. Umiarkowanie też mówi o tym, że po prostu troszeczkę może wiać nudą w tym miesiącu. Dlaczego? To znaczy karta umiarkowania no po prostu o tym mówi, ale też jeżeli Wy jesteście w, w takiej energii tego diabła właśnie i ona wychodzi od Was, to tak jakby jesteście zamknięci <clears throat> na wszystko inne, co chce Wam ofiarować świat, Wasze otoczenie, bo być może Wasze otoczenie chce, żebyście wyruszyli do przodu, natomiast to Wy jesteście tutaj przywiązani do czegoś w Waszej głowie, bo oczywiście w Waszym tutaj tak jakby w jakimś świecie materialnym może nie do końca, natomiast na pewno w Waszej głowie część z Was na pewno jest przywiązana do czegoś ze względów materialnych i czeka na przykład na pieniądze, żeby móc ruszyć do przodu, albo żeby móc wyjechać, albo się spotkać tam z partnerem, z partnerką, to czeka po prostu na pieniądze i tylko i wyłącznie dlatego to nie, nie może być zrealizowane teraz, zaraz, bo no nie ma na to środków finansowych. Natomiast część z Was po prostu czuje się bezpiecznie w tym, co ma teraz, w tym momencie i dlatego nie rusza, mimo że macie naprawdę sprzyjającą energię. I dlatego może się wydawać, że no nic się nie dzieje, jest troszkę nudno, no bo jeżeli Wy sami nie ruszacie, <clears throat> no to ciężko, żeby coś się zadziało, tak naprawdę no nikt Was koniem nie będzie tutaj ciągnął. Ale macie naprawdę fajną, ruchliwą energię, którą bardzo fajnie można by było wykorzystać. Z tym, że być może trzeba po prostu poczekać też na lepszy moment, może trzeba poczekać, aż to wszystko się uspokoi, aż te kłótnie przejdą. No i zasiać takie ziarenko stabilności. A mamy tutaj asa, przechodzi on w dwójkę, czyli jest progres na pewno. A macie ten progres, to widać i będzie się wszystko tak jakby rozwijało, być może powoli, chociaż tutaj nie mam aż za bardzo tak, takiej powolnej energii. Macie tego rycerza, macie ten rydwan, to jest energia wody, energia uczuć, m, która prze do przodu, a z tym, że może Wy do końca jeszcze nie będziecie też tak gotowi, żeby to wszystko tak parło. I będziecie się starali troszeczkę uspokoić to wszystko, z tym, że z jednej strony będziecie też tutaj w tym paziu buław będziecie ciekawi, co się wydarzy, jak to będzie wyglądało. I będziecie chcieli pewnych rzeczy doświadczać, z tym, że nie do końca z jednej strony będziecie ciekawi i chcielibyście, z drugiej strony będziecie troszeczkę tak jakby brali wiele rzeczy na przeczekanie, nawet jeżeli fajne rzeczy będą się działy i Wy będziecie czuli, że są jakieś pozytywne tam emocje, to nie dacie się wciągnąć właśnie w taki ten rydwanowy bieg. Rydwanowy bieg to znaczy, że te konie lecą jeden w jedną stronę, drugi w drugą stronę i tego się nie da opanować. Wy będziecie starali się opanować właśnie tą sytuację, mimo tego, że będziecie na przykład bardzo ciekawi albo bardzo będziecie uniesieni takimi emocjami, tam uczuciami, to będziecie się starać też troszeczkę tak bardziej stąpać po ziemi, racjonalnie. Oczywiście rycerz kielichów mówi jak najbardziej o osobie spod znaku wodnego, rak, skorpion bądź ryba, czyli rycerz po prostu może być identyfikatorem tego, że to czytanie jest dla Was. Natomiast Wy możecie mieć naprawdę pozytywne uczucia względem kogoś albo ogólnie być pozytywnie nastawionym w tym miesiącu do ludzi, do świata, do, do, do siebie, do swojego życia i być taką osobą właśnie pozytywną. Natomiast też macie tutaj, rycerz kielichów jest troszeczkę taką osobą niestabilną, to znaczy on jest bardzo uczuciowy, natomiast te uczucia nie, nie zostają tak jakby na długo. I też stąd może by być poczucie tej dwójki denarów w zagrożeniu, żebyście nie zgubili tej stabilności przez jakieś takie radykalne zmiany emocjonalne. No, emocji tak jakby nie mamy za dużej kontroli nad tym, kogo kochamy, tak? Natomiast e, możemy na niektóre sprawy troszeczkę spojrzeć z takiej perspektywy, z perspektywy czasu, dać czas, zobaczyć, co z tego się wykluje. No as denarów to jest dopiero początek, wy dopiero dostajecie jakąś ofertę na przykład. I teraz będzie, żeby coś z tej oferty się wykluło, no to nie można się spieszyć, bo to nie przyniesie efektu. Jak zasadzimy ziarenko, to nie wykopujemy go potem, żeby sprawdzić, czy się kiełki wykuwają, tylko czekamy, aż coś się będzie tam działo i w końcu to wyda jakiś plon. Dlatego tutaj też poczekajcie, zanim coś odrzucicie, zanim się rzucicie w pędzie na jakąś nową rzecz, po prostu poczekajcie na to, co tutaj Wam się chce objawić, bo nie wszystko widać tak od razu. Na niektóre rzeczy niestety trzeba po prostu poczekać, nawet jeżeli jesteśmy znudzeni i już nam się nie chce i chcielibyśmy, żeby wszystko było szybko, intensywnie. No i tak, tak to właśnie tu wygląda. Jeszcze sprawdzę, co dla skorpionów karty anielskie mają do powiedzenia. Może coś nowego, może jakieś potwierdzenie, zaprzeczenie tego, co powiedziałam, albo zupełnie nowa energia dla kogoś, kto sobie niczego tutaj jeszcze do tej pory nie znalazł. Zobaczymy, co się dzieje.
Ok, dwie karty się wyciągnęły skorpionom. Trudno, inne znaki muszą mi wybaczyć, tak czasem bywa. Chciały wyjść dwie karty, no to wyjdą dwie. Co tu mamy? To może być ten jedyny, no właśnie, czyli je, jest osoba, która może być odpowiednia, tylko trzeba tej osobie dać yy, szansę. Tak jakby poczekać na rozwój wydarzeń, a nie przejść do przodu, tak jak już powiedziałam. No i co tu w tych odpowiedziach anielskich? Nie, przes- <laughs> nie przestawaj i romans. Widzicie? To jest chyba, uważam, potwierdzenie tego, co powiedziałam wcześniej. Nie przestawajcie, nie porzucajcie czegoś tylko dlatego, że jeszcze, jeszcze nie widzicie efektów, bo macie romans, który może się okazać takim, no właśnie, na, na, na długo. Takim, który da Wam stabilność i to, czego chcecie. Nie przestawajcie, nie rezygnujcie z tej osoby. Oczywiście, jeżeli wiecie, że to jest osoba toksyczna i źle się czujecie z tą osobą, no to ja Was nie namawiam tak, żebyście zostawali z kimś, kto Was krzywdzi. Ale jeżeli jest taka sytuacja, że coś się dzieje bardzo powoli i Wy jesteście troszeczkę niecierpliwi w tym wszystkim, w jakimś związku, no to ja bym powiedziała, nie, nie bądźcie tacy um, takie raptusy, tak? Nie spieszcie się ze wszystkim. Dajcie czas, nie przestawajcie kultywować tego, co zasialiście. Nie przestawajcie podlewać tego ziarenka, bo nie widzicie, że wykiełkowało, tak jak już mówiłam tą analogię, bo to może być naprawdę bardzo fajny, bardzo fajny romans. Dostaliście dwie karty od Wszechświata. Wszechświat ma dla Was bardzo ważną informację dotyczącą tego związku, z którym tutaj przyszliście na przykład. A jeżeli jesteście zupełnie osobą, która nie ma nikogo, to nie, nie zrezygnujcie i nie bądź, nie czujcie się tak jakby źle z tym, że jeszcze nic nie widać na horyzoncie. Bo niektóre rzeczy muszą w życiu się poprzestawiać, żeby zrobić miejsce temu, co przychodzi. A i nie przestawajcie robić tego, co robicie. Dążcie do tego, co sobie zaplanowaliście, nawet jeżeli to nie ma żadnego związku z, z życiem miłosnym. Może na przykład dążycie do czegoś w kwestiach finansowych albo zawodowych. Nie przestawajcie tego robić, bo to paradoksalnie może doprowadzić do na przykład poznania naprawdę fajnego partnera, do fajnego romansu, do stabilnego romansu, do związku, który będzie spełnieniem dla Was. No dobrze, dziękuję Wam bardzo, Skorpiony, za wysłuchanie tego czytania. Podoba mi się to czytanie, naprawdę bardzo fajne. Życzę Wam cudownego miesiąca, szczęśliwego nowego roku i do usłyszenia. Pa!